Jedz sobie!
Ukryta prawda. Pomyślałam sobie, że dawno nie było ukrytej prawdy ani nic nowego na moim kanale, dlatego postanowiłam opowiedzieć Wam na równy tydzień przed moim procesem. Dzisiaj jest czternastego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Za tydzień mijać będzie równe czternaście lat od czasu, kiedy sąd w imieniu Rzeczypospolitej Polskiej skazywał mnie na... Ach, no cóż. Oto Witold Pilecki, jak widać. To jest Witold Pilecki, rotmistrz. I to jest, on był w Auschwitzu, jakby to powiedzieć. I on po prostu przeżył niejedno. Przeżył Auschwitz, ale komuny już nie przeżył. Jak i po prostu tak jak Inka Siedzikówna. Ten bardzo młody człowiek zdecydował się ratować życie, yy, znaczy naszej Polski życie, niż swoje własne. Przekładał wartości takie jak na przykład ojczyzna nad wszystko, więc po prostu warto wziąć z niego przykład. Szukam zdjęcia procesu Witolda Pileckiego, ponieważ ja pamiętam swój proces, o czym ja myślałam wtedy oraz jak toczyło się moje... O, jest to zdjęcie. Zaraz, chwileczkę. Pamiętam jak dziś, dwudziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dziewiątego roku. Byłam na takiej oto ławie oskarżonych, jak ten tutaj oto człowiek, Witold Pilecki. Ręce miałam niezwiązane. Nie wiem, czy on ma ręce związane, czy też nie, ale po prostu tego człowieka mi po prostu szkoda, jakby to powiedzieć, tak samo jak... Ale nikogo nie jest szkoda mnie, ponieważ ja byłam karana nie za czyny polityczne, a za czyny nazistowskie, jakby to powiedzieć, więc jakby to powiedzieć, no cóż. Witold Pilecki. Pamiętam, co ja upow-, co ja chciałam opowiedzieć w dniu mojego procesu. Pamiętam, jak powiedziałam, że Inka miała proces, Pilecki miał proces, to i ja też z godnością zniosę swój proces. Pomimo, że od procesu mija równe czternaście lat, do końca życia tego nie da się zapomnieć. Nie da się naprawdę zapomnieć takiej sytuacji, kiedy się stanęło przed ła-, na ławie oskarżonych, jak i po prostu przed ławą oskarżonych musiało się tłumaczyć z tego, że się po prostu żyje, jakby to powiedzieć, za sam fakt tego, jakie kto ma przekonania. Jedni mogą mieć przekonania, przekonania patriotyczne, drugie mogą mieć przekon-, drudzy mogą mieć przekonania, e, nazistowskie, tak jak ja miałam. Jeszcze inni mogą mieć przekonania, załóżmy tam, nie wiem, jeszcze antysemickie, czy jeszcze inne tego typu, więc bo ja też podchodzę, zaczęłam o antysemityzm, więc jakby to powiedzieć, ja odpowiedziałam za swoje czyny, jednak pamiętam do końca życia Yy, I nigdy nie zapomnę dwudziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dziewiątego roku, co mnie takiego spotkało. Spotkało mnie właśnie coś takiego jak tego oto człowieka tutaj, o. Witolda Pileckiego, rotmistrza. I porównując się do rotmistrza Pileckiego, nie znaczy, że ja porównuję się do jakiegoś bohatera, bo on jest dla mnie bohaterem, tylko po prostu chciałam powiedzieć, że każda osoba może być karana, czy to przedszkolanka, która po prostu y, nie dopilnuje malucha w przedszkolu, czy to po prostu ktoś, kto przyjedzie na czerwonym świetle. Y, karanym może być każdy z nas. Pamiętajcie o tym, że kara może dotknąć każdego z nas. Pamiętam jak dziś swój proces resocjalizacji miałam odbywać u takiego jednego pana Prokopa z Opola, tam gdzie byłam wolontariuszką, a z tego wolontariatu mnie wyrzucono, ale chciałabym wrócić, może się to kiedyś mi uda i pogodzić z panem Prokopem, ale pamiętam, jak pan Prokop pytał mnie się tak samo, jak ten Prokop od Znachora się pytał, też miał syna z powyłamywanymi nogami, pytał się mnie, czy ja mam chłopa. Tak jak ten się tutaj Znachor o kobietach wypowiadał.
A cóż ty chodzisz, że miejsca nigdzie nie zagrzejesz? Ty domu nie masz?
Ano nie mam.
I baby swojej nie masz.
Nie.
A dlaczego?
Nie wiem. Od baby wszystko zło na świecie.
Co prawda, to prawda. Przez nie tylko zgorszenie i kłopoty.
Zgorszenie i kłopoty. Tymczasem to ja uchodziłam za osobę, która gorszyła i kłopociła innym, więc jakby to powiedzieć, jestem już czternaście lat od czasu, kiedy mnie skazywał sąd. Ja pamiętam swoją resocjalizację, jaką miałam odbywać u pana Prokopa z tego Opola. Pan Prokop z Opola mnie z początku nie chciał, nie chciał mnie nawet tolerować, nie chciał po prostu nawet ze mną rozmawiać, pytał mnie się, czy mam chłopa, zadawał mi tonę głupich pytań, zsyłał mi różnych dziwnych ludzi swoich, którzy po prostu mieli się, jakby to powiedzieć, mnie przyjrzeć, więc jakby to powiedzieć, no cóż, pan Prokop, ja nie mam o nim ani złego, ani dobrego zdania, jakby to powiedzieć, chciałabym się z nim pogodzić, dogadać, więc jakby to powiedzieć, no cóż, ja miałam tam po prostu się z tym człowiekiem dogadywać, ale nie udało mi się dogadać, więc coś to gadać. Przedstawię wam teraz pewien aspekt życiowy. Jak widać, zarys drzewa. Drzewo ma rosnąć w siłę, drzewo ma być to, które zakorzenia w nas odpowiednie wartości, drzewo jest zakorzenione w wartościach swoich i to drzewo sobie rośnie. Rośnie sobie drzewo i jak to drzewo sobie rośnie, to po prostu jakby to tutaj powiedzieć i określić to, jest różne aspekty życia, bo drzewo rośnie i wiosną, I latem, i jesienią, i zimą, i musi mieć odpowiednie warunki, by funkcjonować, bo jeżeli zostanie ścięte lub będzie chore, wiadomo, przyrost korzenia na grubość, wiadomo jak to jest, drzewo jest drzewem i to drzewo sobie tutaj rośnie. Ja pamiętam, jak ja kiedyś przyrównałam się do tego oto drzewa, jak mnie porównali do Hitlera, kiedy to Jerzy Eś mnie porównał do Hitlera razem tam ze swoimi mediatorami, ale no cóż, no cóż, jakby to powiedzieć, drzewo, koło niego są różne, jak widać tutaj, koło niego są różne tutaj, dzieją się różne rzeczy, różne budynki są, różne epoki, drzewo sobie rośnie w siłę i ma wszystko głęboko, co się koło niego dzieje w duszy. I to wszystko, to drzewo, co tutaj widzi dookoła, nie jest mu to obojętne, bo może się przyzwyczaić do czegoś, ale drzewo sobie rośnie dalej i rośnie sobie w siłę. I rośnie sobie dalej w siłę i jak tak rośnie sobie w siłę drzewo, to widać po prostu, jak bardzo się drzewo, jak to powiedzieć, no cóż, nawet kominy rosną wokół niego, jakieś drzewka, jakieś te... Zaraz będzie nawet drzewo za kratami, jakby to powiedzieć, więc nie można nawet odbierać życiodajnej energii drzewu. Proszę bardzo, oto drzewo za kratami. Smutna prawda, tak samo jak ja byłam za kratami nie jeden raz. Znaczy raz byłam tylko, ale jakby to powiedzieć, drzewo mnie to nauczyło, że po prostu trzeba rosnąć w siłę i korzenić swoje wartości, ale odpowiednie i adekwatne do tego, żeby były to wartości ludzkie, a nie jakieś zwierzęce, jakby to powiedzieć. Bo drzewo żyje i czuje. Tego roku nie żałuję chyba, ponieważ w tym roku zmarł taki jeden człowiek, który powiedział mi, że mam raka. Pamiętam, jak żegnałam się ze wszystkimi znajomymi, żegnałam się na blogu, miałam po prostu diagnozę raka jajnika, ponieważ ten oto człowiek, ten oto człowiek, który tutaj zmarł w tym roku, powiedział mi równe dwa lata temu, dwudziestego pierwszego września dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, że mam, jakby to powiedzieć, raka jajnika jak wokalistka Kora, że nie zostało mi wiele do życia. Tymczasem ja go przeżyłam, a człowiek ten niestety nie żyje, albo stety żyje, więc jakby to powiedzieć, no cóż, nie warto jest decydować o życiu innych, czy diagnozować innych, jeżeli samemu się nie wie do końca, ile mu zostało do życia. Pamiętam jak dziś ten dzień, dwudziestego pierwszego września dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Żegnałam się wtedy ze wszystkimi moimi fanami, żegnałam się wtedy nawet z moim bratem, oznajmiłam mu nawet wtedy, mojemu bratu kochanemu, najdroższemu Antoniemu, jakby to powiedzieć, że nie zostało mi już za wiele czasu i że wrócę do niego pod postacią mężczyzny lub młodego chłopca, ponieważ ja planowałam reinkarnację, jakby to powiedzieć, planowałam odrodzić się na nowo, ale ja żyję do tej pory i mam nadzieję, <laughs> że jeszcze przeżyję nie jednego swojego vloga, ale jakby to powiedzieć, no cóż.
To nie jest zabawne, diagnozując kogoś, ile komu zostało do życia. To, ile my mamy żyć, nie jest zapisane w gwiazdach ani nigdzie. Tylko po prostu my sami swoim trybem życia powodujemy, że na przykład żyjemy krócej lub dłużej, jeżeli odżywiamy się zdrowo lub już odżywiamy się choro, to po prostu jesteśmy, jakby to powiedzieć, narażeni na pewne czynniki, albo też dużo robi genetyka. Pamiętam, jak rozmawiałam z panem Prokopem o tym, jak to po prostu było, że ja mam odbyć u niego resocjalizację. Niestety pan Prokop mnie wygnał, ożenił się z Miss Mydło chyba, albo to jest jego konkubina, a ja tymczasem, nie wiem, nadal kłócę się z bratem, u mnie nic ciekawego się nie dzieje, drzewo smagane wiatrem zawsze będzie u mnie bardzo mile widziane, więc jakby to powiedzieć, nieważne ile zostało nam do życia, żyjmy tak, abyśmy nic nie żałowali, bo nikt za nas swojego życia nie przeżyje. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Wasza socjotechnika nadodrzańska. Pozdrawiam.